Cześć! Kolejny Lexus RX przyjechał do nas na kompleksowe wyciszenie do top Auto Warszawa. I w samochodzie tym wyciszyliśmy, jak często to robimy, wszystkie cztery nadkola: pod oraz maskę, aby zredukować hałas silnika. Nadkola, oczywiście, po to, aby zredukować hałas, który wydobywa się z kół podczas jazdy, zwłaszcza szybkiej. Wszystkie cztery drzwi możecie usłyszeć jak teraz są dobrze wyciszone wewnętrznie matami noiskata butylowo-aluminiowymi tutaj zewnętrznie warstwą ma matą typu sandwich podobnie wyciszymy wszystkie pozostałe drzwi drzwi tylne również w ten sam sposób wyciszone tutaj widzicie boczek, który również jest wyciszony matą noiskat dwuwarstwową butylowo-aluminiową, na to pianki akustyczne dodatkowo wymieniliśmy w tym pojeździe wszystkie głośniki w tym przypadku głośniki z przodu to eliptyczne dedykowane głośniki od dls -a. super rozwiązanie, bardzo sztywna i lekka membrana z plecionki z włókna szklanego, do tego nowe głośniki średnio wysokotonowe w desce rozdzielczej oraz głośnik centralny. Wyciszyliśmy również oczywiście kompleksowo bagażnik przy użyciu mat butylowo-aluminiowych. Na podłodze są również te maty, jak możecie tutaj zobaczyć, na to czterowarstwowe maty typu sandwich wszystko odnośkata. Tu wnętrza bagażnika również butylowo aluminiowa mata, bloki akustyczne, soundtrapy tak zwane i jeszcze do tego filc. Boczki również wyciszone. Powoli składamy to auto i tyle. Stop Auto Warszawa, Wrocław, Kraków i Gdańsk. Zapraszamy na kompleksowe wyciszenie oraz poprawę Karaudio. audio. Dzięki.